Siemanko, ale przepraszam, <coughs> że, za- że z takiego lejta w miarę z- zacząłem nagrywanie, ale przez przypadek zakończyłem zamiast e, na chwilę zatrzymać. No i nagrywam z takiego lejcika. Ogólnie polecieliśmy na siorbane. Eee, zdobyłem dwa kile. Teraz mam trzeciego killa. Co, chłop, jaką bazę buduje? Cześć, zostaw, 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 zostaw.
Dobra, z przodu. No tak, fajnie.
Pum.
A i ja jestem już z... Ja z nim gram, też to zapomniałem powiedzieć.
No i ze mną gra Dorian. Zapomniałem, wszystko powiedzi- powiedziałem w tamtym tematu, zapomniałem.
Tak.
Tak to jest, jak się, jak się zakończa nagrywanie podczas filmu.
No. To trochę dziwnie zabrzmiało. Tylko...
Spamią mnie tymi zaproszeniami. Mm, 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 mm. I zrobię wam serwer na Discordzie na pięćdziesiąt subików.
No, no.
My będziemy chyba razem na tym serwerze.
<clears throat> Tak.
Osoby, które znam, będą mogły mieć...
Albo osoby, które da, dały suba, łapkę w górę pod każdym filmem.
Będą...
I komentarz pod każdym filmem wygra z nami e, ten, że dodam go z nas znajomych.
Albo pierwsza osoba, która napisze w komentarzu, że pierwsza napisała komentarz przez tydzień, to
Co? Ale nie kumam trochę. Pierwsza napisała komentarz przez tydzień?
napisze komentarz przez tydzień, ta zostanie wynagrodzona pod każdym filmikiem, napisze je pierwszy albo coś takiego, dostanie... Mm, czekajcie chwilę.
Jeśli skomentujecie każdy film pierwsi, to któraś osoba z was to wygra y, grę, że dodamy go na serwer i to znajdzie. No i oczywiście subik y, z dzwonem i łapki w górę pod każdym filmem też muszą być. Co on robi?
Jestem już, widzowie.
Wytłumaczę im wszystkie.
Może jakby przez tydzień... E, a, no dobra.
Ja już im wytłumaczyłem. Już.
Lecimy dalej z odcinkiem.
Tak.
Macie na jakichś chłopczyków, bo nudno.
A, a ogólnie Dorian ma nowe konto.
Tak, y, od y, wtorku?
No chyba tak.
Chyba.
A jest...
Dzisiaj jest sobota.
Nie, nie, od, od czwartku. Czwartek to ty dostałeś skina. Hmm, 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 hmm.
Hmm.
Dostałeś.
A czekaj, bo ja idę w tą stronę trochę.
No spam mi tymi zaproszeniami.
Kto? No nie.
Nie, Alex.
Tryhard.
To. Dobra, chodź.
Gdzieś.
Ty autem jedziesz?
Nie. Ty masz. Tu.
Kurde, no ucieka mi. Ale że mu część wypadła? Dobra, on wychyla, on wychyla, on wychyla. Dobra, masz jakieś części, bo ja spaza zaraz sobie robię.
Nie mam.
Kurde. Zostaw mi. Nie, po co strzelasz? dwadzieścia, czterdzieści cztery biało.
Ty, że tam, dobra.
O kurde. Do mnie bot strzelał?
Hmm. Co?
No nic. Ile to coś ma H P? Dostał, dostał, dostał! Na górze jeszcze jest, halo. Dead? Teraz ten na górze. Dead?
Tam chłopiec jeszcze jeden.
Ta, tylko że mam... Proszę spaz. Dobra, już nie muszę. Sobie ten. Dostał trzydzieści. Weź tam spam. Weź spam w tą ścianę. Spam tam!
No i czekaj, tam.
No spam to!
No ja, dobra, no dobra.
Dostał sześćdziesiąt pięć.
Dostał trzydzieści dwa, dobra, ode mnie trzydzieści dwa.
U mnie sześćdziesiąt pięć. O, jakiego ja mam aima?
Oddychamy.
Złoty spaz? Weź sobie fioletowego.
Okej. Dobra. To e, strefa, kurde, strefa, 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 strefa.
Jest tu.
Szybko, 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 szybko.
Dobra, mamy to. Dobra, i mamy wygraną.
No, tylko że...
Byniu, chilluj bombę.
No, chyba właśnie muszę zacząć. Prawda, więc...
Kto jedzie? A ty, dobra. Dobra, ja dojdę. Słaby driver.
Chciałabym.
No, niech będzie. No jedź!
Już jadę.
E. Oj. Oj, e, widzowie. Mm. Coś mówiłem, mnie chyba ścięło.
Mm, no chyba nie.
Masz ammo? Dobra, cho- chodź już. Weź dojść do strefy i wysiadamy. Dobra, może Winek siądzie i daj ammo do łuku.
Mam dwadzieścia jeden.
Do... O, dobra! Mam ten palący łuk. Ten, który zadaje sto siedemdziesiąt w głowę. No. Ko kto autem? O kurde. Dostał! O kurde! Oni mają łuk. Dead?
Ok.
Daj podjazd.
Czekaj, bo z dwudziestoma H P to raczej nie będę podjeżdżał.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra. Chodź tu, bo no masz milion lutu. Pięć osób zostało, widzowie. Myślisz, że Winek siądzie? O!
Powinien, ale...
Mam ten łuk. Ten godowy łuk. Mam dwójkę!
Co?
Mam dwójkę. Lądują nam na domku. Dobra, mamy ripówę teraz. Dobra, chodź, uciekamy.
Chłopowi plecy zrobiłem, tylko...
Dead.
Dobra, ja mam rip.
Dobra.
O nie, to się musiało stać. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, gdzie jest ładowarka? Szybko, szybko. Gdzie jest ładowarka? Siema,
Jestem solo, ma, mam solo, solo.
Co? jeden na jeden jest? Nie.
Aha!
Przeżyjesz to! Dasz radę!
Dobra, cicho. No. dwadzieścia. Ja mam mac. Jezu, widziałeś?
No.
Dead.
O kurde. To jest. Robisz to.
Dobra, cicho. On wychyli kiedyś?
Kurde, on tam ma strefę. Dead! Woo! Jesteś? Halo?
Dobrze, Byniu, ja jestem, jestem.
Dobra, mamy to, widzowie. Ten łuk jest godem i tyle. Wszystkie łuki. Jezu! Jak ja się trzęsę cały. Co jest grane? Co jest grane, widzowie? Co
Ile tam odcineczek trwa?
już ci mówię. Odcinek trwa trzynaście minut i wystarczająco.
No.
No i mam winka. Sprawdźmy, widzowie, coś. Solo trzy, du duo siedem, oddziały dwa. Najmniej mam na oddziałach. No i git. Mamy to. Pyk, F. Wszystkie losowe. No i widzowie, jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i wpadajcie do Doriana. Cześć!
A